Dobra, wiecie co? Jebać ten tutorial. Tutoriale są dla lamusów. Dobra, idziemy od razu się napierdalać. No, dobra. Ten, co skacze, wariat. Co my tu mamy? Dobra, ja chcę jakąś broń. Uuu. No bierz tego grzyba, nie da się? A chciałem to wpierdolić i zobaczyć, co się stanie. Dobra, dawaj mi broń. Chcę miecz. Najlepszy. Który jest najlepszy? Ten wygląda jak wiedźmiński. Ło! Kurwa. Da się nim ściąć grzyby? Chujowy ten miecz, jak grzybów się nawet nim nie da, nim nie da ściąć. No łap. Ej, nikt nie mówił, że ja mam jakieś moce. Uuu. Mogę ten miecz sobie gdzieś tu schować? Nie. Serio? No kurwa. <laughs> Teraz go nie wyciągnę stąd. O, dobra, tym ściągniemy ten miecz. No kurwo, wyłaź. A się trzyma jebany. O. Udało się. Dobra, jak go teraz przyciągnąć tak, żebym go miał kurwa w ręku? Dobra, wezmę go po prostu podniosę jak normalny człowiek. Dobra, dobra, jak ja mogę go sobie nosić? Tak? Mam go czy nie mam go?
Dobra, będę go w ręku nosił. Uuu, kurwa, Assassin's Creed, ja pierdolę. Pierdolę. No nieźle. Uuu. Kurwa, nie wiedziałem, że ja takie rzeczy potrafię. A to, co to jest? Kurwa, Jedi, nie? Ja pierdolę. Dobra, a jak ja chcę coś sobie mocą złapać i to do ręki wziąć, to jak to mam zrobić? A, kurwa. Dobra, idziemy na miasto. Idealnie. Kurwa, to niezłe miasto. O, dobra. Na arenę. Dobra, mogę ja tu z kimś walczyć? Czy tu nic nie ma? Dobra, dawać mi gladiatora. Trudnego. Dobra, gdzie był, gdzie była broń? Ty, bo ja broni nie mam. Ej, oni też umieją strzelać ogniem. Co to ma być? Myślałem, że tylko, że ja jestem jakiś wyjątkowy. O kurwa. No nieźle. Masz. Ej. Kurwa, ilu ich tu? Ja myślałem, że to będzie jeden na jednego. Dawaj to. Ała, kurwo. No ja pierdolę. <laughs> Ale headshot. Wow, wow, wow. O kurwa, chyba mi się skończyła mana. Czemu oni wszyscy mnie napierdalają? Teraz macie przejebane, nie?
Kurwa. A mnie zaskoczył. Kurwo, bierz to. Nie książkę. Dobra, teraz. Assassin. Wow. Kurwa. Ale czemu tu ich jest aż tylu? To muszę załatwić. O. Kurwa. Ups. Nic nie rozjebałem? Nie. Dobra. Dosyć tego. Wow. Au. Kurwa. Co jest? Nie fair. Dobra, nie no, medium bierzemy. Kurwa, więcej miejsca tu sobie muszę zrobić, nie? Bo jednak mam za mało. Dobra. O, myślałem, że mogę to odbić mieczem. Ups. No ale ilu was na mnie jednego? Kurwa. Ten, co jego walnął tym ogniem. O kurwa. Ech.
Dobra, ja nie chcę, nie chcę areny.